Hej, siemanko ludziska, z tej strony Maniek. Witam was w pierwszym audiologu, audiologu informacyjnym. A więc tak, chciałbym w tym audiologu przekazać parę informacji, jak mi się przypomni to jeszcze więcej. A więc tak, jak, jak wiecie, jest po dwudziestym drugim, oceny wystawione, szkoła skończona. I wy się pewnie dziwicie, znaczy co po niektórzy się dziwią, czemu nie ma jeszcze odcinków z y, The Walking Dead, pierwszego epizodu. A więc tak, jest taki problem, iż miałem format komputera i moje save'y po prostu poszły gdzieś. Nie wiem gdzie, naprawdę nie wiem, nie ma ich. I muszę tą grę przejść od początku, znaczy przejść do tego momentu, w którym sko- skończyliśmy i dopiero mm, zacznę nagrywać. Tak, dalej. Pojedziemy z live'ami. Live? Przecież to masz trzydziestu pięciu widzów. Ale tak, live. Myślę, że na live'ie możemy się dogadać, czy coś, mogę podpowiadać na pytania. Wiem, że mam ma- mało widzów, ale yy, może są co po niektórzy ludzie, którzy mnie oglądają, lecz nie subskrybują. Tak, myślicie, że trzydziestu pięciu widzów, co ty możesz? Ale jak widać po statystykach mojego, moich filmów, minimum ogląda ich siedemdziesiąt osób i to jakoś tak tego mija się z celem, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, ale zawsze te siedemdziesiąt wyświetleń minimum jest. Chyba przy tym moim najnowszym informacji z Minecrafta jest siedemdziesiąt jeden czy jakoś tak. Dobra, ale nie wiadomo, jak to będzie dalej. Zobaczymy. A więc napiszcie mi, co myślicie o tym live'ie. Na live'ie y, dzieje się sporo, jeśli ktoś, ktoś jakby nie, nie wiedział, że prowadziłem już parę live'ów. No to, te live'y są ciekawe, nawet ostatnimi czasy sporo osób było, lecz musiałem te live'y usunąć, ponieważ mi się one nie podobały, ponieważ no po prostu mi się nie podobały i tyle. No to było na tyle. Jeszcze zachęcam was, abyście polubili mojego fanpage'a na Facebooku, ponieważ tam możecie się dowiedzieć więcej niż na, yy, niż na biuletynach na yy, YouTubie. No to co? Dziękuję, do zobaczenia. Pa pa!